Wbijam ostatnio do garażu, co by sobie wulkanika uruchomić, i taki widok mnie przywitał. Zobaczcie, jakiś wyciek z boku silnika. Na ziemi nie nakapało nic, ale cały bok silnika mam mokry taki i to jest takie, nie wiem, takie dziwne, klejące coś. No cóż, trzeba sprawdzić. Cieknie spod tej pokrywy przedniej zębatki. Hmm, zobaczymy. Czy sezon zaczynam od mechanika, czy, czy nie. <laughs> Dobra, trzeba ściągnąć tą, tą pokrywę z, e, zębatki przedniej i zobaczyć, co tam, skąd to wycieka. To akurat nie ma jakiejś strasznej filozofii, bo tu jest w sumie na jedną śrubkę tylko się ta pokrywa trzyma. O. I zeszła sobie. Kurczę, ale to jest normalnie. Jaki to jest odlew. Kurka, ładna, no. Trzeba wyczyścić, bo syfu w środku. Ale jakie to ciężkie. Wow. Dobra. Okej, no i chyba mam winowajcę tego wycieku. Zobaczcie, kuźwa. Jaki gnój. Tak to jest, jak się przez dwa lata nie zagląda do przedniej zębatki. Patrzcie. Kurde, aż mi szkoda tego klucza. O jacie. <laughs> Jakie błoto. No to z tego tak kurde waliło. Przez zimę Przez zimę wulkanik stał. Ja. No i dobra, widzicie, no. Okej. Patrzcie. Patrzcie, jaki gnój. <laughs> Jak kuźwa, to jak normalnie jakiś lepik wygląda. Dobra, mam benzynę. Trzeba się tym zająć, wyczyścić od razu łańcuch cały, przeszorować też, bo i zas-, za-, zapsikać na nowo. Dobra, wiecie co, no tak, okej. To prawdopodobnie udało mi się znaleźć e, winowajcę tego niby wycieku, a to po prostu z przedniej zębatki, bo się tyle gnoju nazbierało przez dwa sezony, <laughs> Że to zaczęło obciekać po silniku. No. Dobra, czyli tak, głowy wam czyszczeniem nie zawracam. Potem się jeszcze zobaczymy już, jak będzie to wszystko wyczyszczone. Łańcuszek i, i tutaj z przodu wszystko. Był wyciek, nie ma wycieku. Przed, po czyszczeniu. Kurczę, normalnie aż ta zębatka na oczy przejrzała. <laughs> Jasny gwint, ale powiem wam, że taki chwilowy niepokój był na początku. Skąd to kurde cieknie tak ten olej z boku silnika? Coś jakby... I widzicie, wyczyszczone. Można było tworzyć fabrykę mazutu z tego, co tu się nazbierało przez dwa sezony. Tyle na dzisiaj. Taka ciekawostka <laughs> nagrana. Jak to mnie wyciek silnika, wyciek z silnika zaskoczył. Okazało się, że, że to nie wyciek z silnika, tylko nazbierało się pełno gnoju na przedniej zębatce. Za niedługo pierwsza jazda. Na razie. Dzięki za oglądanie. Cześć.